Ksiądz odzyskał nadzieję w trudnym momencie, bo być może też miał ksiądz wcześniej takie dobre, głębokie doświadczenia Bożej miłości. Ale jak ksiądz rozmawia z ludźmi, którzy nie mają takich doświadczeń, którzy nie mają doświadczenia ludzkiej miłości, którzy czują się w życiu skrzywdzeni albo porzuceni, nie mają nadziei i też yy, wadzą się z Bogiem albo w ogóle odrzucają Boga, odwracają się do Niego plecami, ponieważ nie widzą sensu swojego życia, czy nie widzą sensu yy, rozmawiania z Bogiem o swoim życiu. To jak ksiądz z nimi rozmawia?
Odrzucić Boga, odrzucić Boga to szaleństwo. To, to szaleństwo, to, to skazać się na jakiś, nie, nie wiem, niebyt. E, niebyt, e, już nie mówię tu e, na ziemi, ale niebyt w sensie, w sensie najgłębszym, tak? Że my, to co mówiłem wcześniej, że my odrzucając Boga, redukujemy swoje życie do siedemdziesięciu, osiemdziesięciu lat, czasem krócej, tylko dlatego, że, <laughs> że szukamy argumentu, jakby tu nie wierzyć Bogu. Ja, ja rozmawiam z ludźmi niewierzącymi, bardzo często rozmawiam. I po pierwsze, przed każdą taką modlitwą staram się, przed każdą taką rozmową staram się pomodlić, tak? A po drugie, ja ich nie nawracam tak jak ksiądz, to znaczy tak jak ksiądz klasyczny, nie tłumaczę im, tylko mówię, weź sobie, pomyśl tak, tak, po, po prostu sobie pomyśl nad życiem. Co będzie wtedy, kiedy, kiedy, kiedy Boga odrzucisz? Czy godzisz się na, na, na to, że na, na redukcję samego siebie, tak? Czasem, czasem to jest tak, albo często to jest tak, że człowiek nie wierzy, dlatego, że mu to jest wygodne, że to jest konformizm, że, że szuka, szuka argumentu, szuka kija, żeby Pana Boga uderzyć. Nie wierzę, więc ja nie muszę chodzić do kościoła, ja nie muszę się modlić, ja nie muszę przestrzegać Bożych przykazań, że jestem, no nie wiem, taki mądry, taki nowoczesny, taki trendy, ale tak naprawdę to, to każdy człowiek y, No, tak mi się wydaje, nie przestaję myśleć, tak? Nie przestaję myśleć. I pytanie jest niebanalne. Co dalej? Co dalej z takim życiem? Co dalej? Bo odrzucając Boga, godzę się na to, że po iluś tam latach nie zobaczę tych ludzi, których kocham na ziemi, tak? Nie zobaczę swoich dzieci, swojej żony, swoich rodziców. Czy godzimy się na, na taki scenariusz egzystencji? Czy godzimy się na to, że, e, że nic po mnie nie zostanie? A nawet jeśli wydaje mi się, że po mnie zostanie coś, bo pobuduję dom, e, albo zasadzę, zasadzę mnóstwo drzew, to i tak tego nie będę widział. I tak tym się nie będę cieszył.
Pytałem też o tych ludzi, którzy nie chcą rozmawiać z Bogiem, ale nie dlatego, że są wobec Niego wrogo nastawieni, tylko dlatego, że nie widzą sensu, którzy szukają jakiejś, być może intuicyjnie po omacku, ale szukają jakiejś takiej iskierki nadziei, takiego, takiego lekkiego promyka, który by dał im, rozjaśnił im pewne rzeczy i pokazał coś więcej. Jak dzisiaj można mówić o nadziei, którą daje zmartwychwstanie, czyli najważniejsza tajemnica naszej wiary, zmartwychwstanie Jezusa, które teraz świętujemy właśnie w tych dniach. Jak mówić o tym dzisiaj współczesnemu człowiekowi, który nie ma nadziei?
Pytanie, dlaczego nie ma nadziei, tak? Pytanie, dlaczego, dlaczego nie ma nadziei? Dlaczego nie ma nadziei wtedy, kiedy wszystko takie wokoło kolorowe? Dlaczego, dlaczego mimo tych kolorów, barw, tego krzyku, tych reklam, ludzie, ludzie wpadają w kryzys, w depresję i w ten bezsens, tak? Czy, czy to nie jest tylko, czy, czy tylko nie jest to chwilowe, czy tylko nie jest to złudne, czy tylko nie jest to takie, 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 no nie wiem jak to nazwać, takie, taki pęczy, y, owczy pęd. <laughs> Owczy pęd za czymś, y, co tak naprawdę nie wystarczy człowiekowi, bo, bo nie wystarczy, tak? Bo nie wystarczy, bo każdy ten człowiek, który, który gra jakieś role, który kogoś udaje, on y, y, od czasu do czasu patrzy w lustro, patrzy w lustro i pyta się, kim jestem? Kim jestem? No, no i co? I powie, że co? To dotyczy także i księdza, który, nie daj Boże, udaje kogoś tam, nie? I patrzy przy, przy codziennym goleniu, jak się goli, y, y, Musi to być oparte o kogoś. A, a jeszcze wracając, bo trochę odbiegłem od, od tematu, od, od, tema, od tematu Wielkiej Nocy. Ja myślę, że zmartwychwstanie Chrystusa jest takim niesamowitym wydarzeniem, w którym ja się mogę przejrzeć. Ja się mogę przejrzeć, bo w tym zmartwychwstaniu jest szansa, jest wyzwanie dla mnie, żebym ja też zmartwychwstał <clears throat> jako człowiek. Żeby zmartwychwstało we mnie to, co jest najbardziej piękne i najbardziej potrzebne. Każdy z nas chce być szczęśliwy, chce kochać, chce być kochanym. I, i w zmartwychwstaniu jest taki moment, że to, co trudne, to, co bolesne, kiedyś się kończy. Kiedyś się kończy. Kończy się tym największym zwycięstwem Chrystusa nad śmiercią. Ale również kończy się dla mnie jako, jako człowieka, który wędruje tu przez ziemię. I ja bym chciał sobie i, i wszystkim życzyć, ludziom wierzącym i niewierzącym, żeby poprzez te wydarzenia, które teraz y, przeżywamy, odnaleźli w sobie piękno, dobroć, y, radość, szczęście, miłość, której tak pragniemy, a, a które tak często gubimy po drodze albo zdradzamy. Im więcej odbicia się w oczach Chrystusa zmartwychwstałego, tym więcej w nas piękna, bo On, bo On patrzy na nas z miłością.
To jeszcze zapytam księdza o taką osobistą stronę życia. Mianowicie ksiądz lubi pisać, ksiądz jest, lubi, jest zainteresowany literaturą, ksiądz pisze poezję
Nie tylko prozę też pisze.
i prozę też, ale mnie szczególnie jakoś tak yy, urzekła czy dotknęła ta poezja, być może dlatego, że poezja nie mówi tak bardzo wprost, a jednocześnie mm, opiera się na takiej głębokiej wrażliwości. Jest jakby emanacją tego, co w środku człowieka, prawda? Pokazuje wnętrze, duszę człowieka w sposób subtelny. I chciałem się zapytać o to, jak ksiądz postrzega te swoje dary, talenty, które mo- którymi można się dzielić I które tak naprawdę funkcjonują pomimo właśnie tych księdza limitów. Bo po ludzku rzecz biorąc, mogłoby się tak zdarzyć, że nigdy by ksiądz nie zaczął pisać, chociażby dlatego, że kiedyś był, miał ksiądz bardzo poważne problemy ze wzrokiem, prawda? Więc nie można było czytać literatury, no i ciężko byłoby cokolwiek pisać.
To jest, to jest taki... Nie wiem, od czego zacząć. Ja, ja zacząłem pisać w szkole podstawowej z tęsknoty za domem rodzinnym, kiedy byłem w szpitalach, w sanatoriach. A potem pisałem cały czas. Pisałem różne wiersze, wkładałem do szuflady, głębokiej szuflady. Pisałem jako licealista, pisałem potem jako kleryk w seminarium, jako kapłan i cały czas wkładałem tam do szuflady. I nie marzyłem i nie myślałem, że kiedyś wyjmę z szuflady to, co, to, co piszę. I tak naprawdę nie wyjąłem, tylko wyjęli te moje wiersze moi przyjaciele, którzy podstępem wyłudzili ode mnie to, co napisałem i wydali pierwszy tomik wierszy i zrobili mi y, pierwszy wieczór autorski i zaprosili gości. I ja na tym wieczorku autorskim y, przekonałem się, że te moje wiersze są nie tylko y, dla mnie potrzebne, są potrzebne innym ludziom. Ludzie potrafią, słuchając ich, wzruszać się, ocierać łzy. I to było jakby takie otwarcie mnie. Effata. Tak. I od tamtej pory wiem, że to jest takie moje powołanie w powołaniu. Dlaczego piszę? Po pierwsze dlatego, że nie wszystko zdążę powiedzieć na kazaniach, na rekolekcjach, chociaż jest ich dużo. Po drugie, w poezji są takie skróty myślowe, takie dotykanie rzeczywistości inaczej. I to jest cudowne. Dla mnie jest cudowne jako, jako człowieka, jako kapłana. Po trzecie piszę, piszę dlatego, że przez to moje pisanie i, i, i poezji, teraz prozy, mogę docierać do ludzi, do których bym nie dotarł, jako ksiądz, bo, bo, bo nie przychodzą na rekolekcje wszyscy, bo myśląc, że ksiądz przyjechał, no to wiadomo, to wiadomo, że ksiądz to ksiądz musi mówić tak jak ksiądz. A ja przez to swoje pisanie mam takie doświadczenie, że ja docieram do ludzi, którzy, którzy przez zainteresowanie tym, co ja piszę, zaczynają szukać Pana Boga, prawda? Zaczynają myśleć o Bogu albo zaczynają myśleć o swoim życiu zupełnie inaczej. I ja dziękuję Panu Bogu za to, że jako, jako kapłan, jako zakonnik tu w zgromadzeniu ja mogę realizować siebie również jako człowiek pod, pod względem literackim. Chociaż ma Pan rację. Mnie, mnie moi rodzice przez, przez długi czas <laughs> musieli namawiać, że warto się uczyć, że warto pisać, czytać. Ja przez, przez, ja byłem takim człowiekiem, którego długo trzeba było przekonywać, że warto. Ale jak się nauczyłem czytać i pisać, to, to już chyba wiem, co z tym robić. Taką mam nadzieję.
To ostatnie pytanie. Yy, szkoda.
Szkoda.
<laughs> Możemy jeszcze kontynuować. Ale to umówmy się, że zobaczymy, czy będzie ostatnie. Ale mam taką potrzebę, żeby poprosić księdza o kilka słów do ludzi, którzy być może słuchając tej naszej rozmowy, a będąc w takim stanie niezbyt dobrym, w niezbyt dobrej kondycji duchowej, takiej psychicznej, taki współczesny, zwykły człowiek, który, który szuka gdzieś nadziei, który szuka jakiegoś sensu życia, który trochę się pogubił może w tym życiu, ale słucha tak księdza i coś może mu się właśnie tam zapala, jakieś, jakaś iskierka, jakaś lampka. Co takiemu człowiekowi powiedzieć? Gdzie ma iść? Co ma zrobić ze sobą? Jak, jak się ogarnąć? Jak na nowo rozpocząć swoje życie? Kiedyś słyszałem taką piękną piosenkę jednego z takich amerykańskich piosenkarzy chrześcijańskich, który mówi w refrenie: to jest pierwszy dzień twojego nowego życia. Dzisiaj jest pierwszy dzień twojego nowego życia. Jakby ksiądz mówił do takich ludzi dzisiaj, teraz, w te święta?
Mhm. Jeżeli podczas e, tej naszej rozmowy komuś zapaliła się lampka, to bardzo proszę, żeby jej nie, nie, nie gasił, Żeby podsycał w niej ten, ten płomyk, ten nawet maleńki płomyczek, bo, bo z tego można coś pięknego zrobić, można rozniecić niezłe ognisko. To po pierwsze. Po drugie, żeby taki człowiek zaczął się modlić. Zaczął odmawiać Ojcze Nasz i Zdrowaś Maryjo. To każdy potrafi, nawet niewierzący. Podejrzewam, że jeszcze pamięta. Po trzecie, żeby poszukał w swoich myślach, w swoim sercu takiego człowieka, z którym chciałby porozmawiać. Takiego człowieka, który niekoniecznie musi być księdzem, niekoniecznie musi być kimś, kto, kto, kto ma, kto ma receptę na każdy problem, ale taki człowiek, który kiedyś tam w historii mojego życia zrobił coś dobrego dla mnie. Otworzył mi oczy. No, chciałbym też poprosić, gdyby, gdyby ktoś miał jakieś pytania łatwe czy trudne, tylko nie z matematyki i z fizyki, może, może do mnie zadzwonić, napis-, napisać na Facebooku, bo, bo, bo przez to, co, co się teraz mogło stać, przez te, przez te święta, przez tą naszą rozmowę, Pan Bóg może zostawić jakiś taki ślad na sercu, na sumieniu, taki, taki ślad, który gdzieś tam będzie niepokojem, taką potrzebą pytań, może szukania odpowiedzi, żebyśmy tego nie zmarnowali. Ja jestem nie tylko orionistą, nie tylko księdzem orionistą, ale jestem optymistą. I myślę, myślę, że jak już komuś tam ta lampka się zapaliła, to już dobrze, to już dobrze. I za to trzeba Panu Bogu dziękować.
No to może na koniec, jeżeli tamto nie miało być ostatnim pytaniem, to może zostawię tutaj przestrzeń dla księdza, taką osobistą. Zapytam, o co chciałby ksiądz być zapytany?
Hmm.
O co chciałbym być zapytany?
Tak.
O swoje marzenia. Dlatego, że w moim życiu jest tak, że najpierw marzę, później się modlę, a potem przychodzi Bóg i, i robi swoje, czyli spełnia moje marzenia. I gdybym zajrzał do swoich marzeń, to bym chciał być takim księdzem, który ma zawsze czas dla człowieka. I żeby ten człowiek, spotykając mnie, słuchając mnie, pomyślał, że warto wierzyć, kochać i nie tracić nadziei. Kiedyś napisałem taki wiersz: moim powołaniem jest trwanie przy ludzkim sercu. Chciałbym bardzo trwać przy, przy, przy tym sercu, które potrzebuje miłości. Bo, bo wiem, że mimo to, że o miłości się bardzo dużo mówi, tak naprawdę miłość na tym świecie, tutaj, współcześnie, jest bardzo deficytowa. Chciałbym, żeby tej miłości było w nas jak najwięcej. A będzie wtedy na to szansa, kiedy obronimy w sobie wiarę w Pana Boga. A jeśli jej nie ma, to zaczniemy się o nią modlić. To wszystko.
Wielkie dzięki za dzisiejsze spotkanie, za to, że znalazł ksiądz dla mnie czas, dla naszych widzów i e, czytelników.
Z wielką radością. Bardzo się cieszę, że mogliśmy spotkać się, porozmawiać. Życzę, żeby te święta były dla wszystkich Państwa bardzo piękne, pełne miłości i nadziei. Błogosławione.
No i bądźmy dobrej myśli, że do zobaczenia.
O, też taką nadzieję wyrażam.